Dejmi, ależ mikroruchy Messi! I to jest kapitalny gol! Szymon Błachowiak, jak to wykona Saudyjczyk i gol! I gol, a więc Pogoń Szczecin! Step over Ronaldinho i gol! A to tylko otwiera kolejne sytuacje i gol! I 3-1 dla Lechii Gdańsk!
Mecz Bejota z Dejmim, pojedynek dwóch wicemistrzów świata.
Ciężko to wygląda i po stronie jednego, i po stronie drugiego, ależ zagranie Dejmiego! Alowajran podaje do Ronaldinho! Zawodnik Pogoni Szczecin wychodzi na prowadzenie.
Damian nie wie, z czego to wynika, tu za chwilę może być 5, 5, 5-1 Riptorek, 5-1 Jagiellonia Białystok.
Rzut, ależ wyskoczył i mamy bramkę!
Duma Podlasia kontra Portowcy. Kamil Soszyński kontra Szymon Błachowiak. Ostatni gwizdek tego meczu i koniec! Kamil Riptorek Soszyński, mistrzem Polski!